Hej kochani, tu Ola, witam serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na pogadankę inspirowaną, która według mnie może komuś pomóc, na pewno niektórym, ale też po prostu możecie potraktować to jako takie trochę story time i trochę takie opowieści o moich przemianach, moich decyzjach, bo chcę pogadać dzisiaj o zmianach w życiu, o decyzjach i jakie one mają wpływ i dlaczego tak czasami trudno nam podjąć tą decyzję. Okoliczności są wakacyjne, jestem w pokoju hotelowym i bardzo chciałam nagrać coś na zewnątrz z palmą w tle, żeby były fajne kolory i tak dalej, i tak dalej, ale niestety wcześniej było za ciepło, a teraz wieje, więc no, to nie byłyby najlepsze warunki. A teraz słuchajcie, specjalnie wyłączyłam klimatyzację, bo była bardzo głośna, nie byłoby mnie w ogóle słychać, dlatego też możliwe, że z minuty na minutę będę coraz bardziej się świecić. Teraz jest największy komfort, bo jest jeszcze chłodno, ale chwila, moment i pomieszczenie się nagrzeje, także postaram się streścić, żeby to też nie było zbytnio chaotyczne i żebyście coś wyciągnęli z tego ciekawego. Więc chciałam dzisiaj pogadać o decyzjach. Ja ogólnie, taki szybki jeszcze wstęp, ja bardzo lubię słuchać o zmianach, o krokach, jakie ktoś podejmował, żeby być w miejscu, w którym teraz obecnie jest. I to pod kątem biznesu, kariery, zmiany pracy, zmiany otoczenia, wyjazdu, przeprowadzki i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mnie to inspiruje, bardzo zawsze ciekawi mnie geneza. Jak to się stało, co było pierwszym impulsem do podjęcia takiej, a nie innej decyzji i bardzo to lubię. I chciałam właśnie dzisiaj też o tym pogadać. Słuchajcie, inspiracją do tego filmu jest książka Skończ z tym sh*tem. Bardzo wymowny tytuł, nieprawdaż? I ten tytuł myślę, że niektórym z Was będzie się kojarzył z innym tytułem, właśnie od tego samego autora książki bestsellerowej Unfuck Yourself, napraw się, którą też kiedyś Wam pokazywałam, opowiadałam Wam o niej. I jest to książka, która też miała wpływ dość duży na moje życie. Był czas, w którym zadręczałam się myślami o przyszłości. Po prostu prowadziłam tyle wewnętrznych dialogów i moja wewnętrzna Katarynka nie zamykała się. Po prostu byłam zmęczona własnymi myślami odnośnie tego, co mam teraz zrobić, jaki pomysł na biznes i ciągle jakby w tym świecie zawodowym byłam taka, ciągle czegoś szukałam w głowie, byłam tym bardzo zmęczona i ta książka pozwoliła mi tak sobie odetchnąć, powiedzieć: Ola, spokojnie, uspokój się i wyciągnęłam pewne wnioski. A to jest druga pozycja tego samego autora, Skończ z tym sh*tem, który bardziej zagłębia się w nasz taki osobisty autosabotaż, który codziennie, wiecie, uprawiamy względem siebie, ludzi, życia, jak to się dzieje, skąd się biorą nasze myśli, nasze podejście do niektórych spraw, nasz pesymizm wewnętrzny, narzekanie, znajdowanie miliona wymówek i tak dalej, i tak dalej. I jakby w tej książce jest bardzo dużo wątków, które mogłabym tutaj poruszyć, ale też nie chciałabym zrobić z tego filmu czegoś takiego bardzo chaotycznego, dlatego wybrałam jeden aspekt, który bardzo mi się spodobał, właśnie tych decyzji i zmian, i pomyślałam, że właśnie on może komuś zapalić jakąś żarówkę nad głową, bo chciałabym, żeby to też było obopólne, żeby mój filmik też coś dał do świata. Przestań uprawiać autosabotaż i upomnij się o własne życie. Kto zna Gary'ego Bishopa, ten wie, że słynie z bezpośredniego przekazu, dość ciętego języka, który czasami potrafi nas ugodzić w tą największą ludzką dumę, który wywleka na światło dzienne wszystkie jakieś takie nasze porażki, takie wewnętrzne niesnaski i tak dalej, które często chowamy, które zagłuszamy i tak dalej. On wyciąga je na światło i rozkłada na części pierwsze. Za to bardzo go lubię, za tą bezpośredniość przekazu i ten taki cynizm i czasami no też bardzo takie śmieszne podejście, że czytając właśnie tą książkę można się też pośmiać. Dlatego też Was będę zachęcać do tego, żeby przeczytać tą pozycję, ale już przechodząc do tego tematu, ja mam tutaj też w telefonie jakby notatki porobione, co chciałabym Wam powiedzieć odnośnie zmian. Sprawa wygląda tak, że my wszyscy pragniemy zmian i bardzo rzadko spotykam się jakby w rozmowach i tak dalej, w obserwacjach, że ktoś nie chce zmiany. Kogo nie spotykam, zawsze chciałby coś zmienić, czy w kontekście związku, czy w kontekście swojego życia prywatnego, osobistego, zawodowego. Ciągle chcielibyśmy coś zrobić, ale bardzo trudno nam też przychodzi ta zmiana, podjęcie tej decyzji, tego pierwszego kroku, tego ryzyka. I właśnie cały tam rozdział był poświęcony właśnie tej tematyce. Bardzo fajnie jest właśnie tutaj opisane, że pragniemy zmian, ale jesteśmy uzależnieni od rutyny. I jakby ta rutyna też kojarzy się z naszym bezpieczeństwem. Jesteśmy w tej naszej strefie bezpiecznej, w której wiemy, co się wydarzy. I tak naprawdę tą taką przewidywalność można przełożyć na temat na przykład związków. I ja w swojej przeszłości miałam takie sytuacje, gdzie wiedziałam już, że sorry, ale Ola, dalej na tym wózku daleko nie zajedziesz, nie będziesz się czuć dobrze, już się nie czujesz dobrze i po prostu instynktownie gdzieś tam w środku już mi podpowiadały głosy wewnętrzne, żeby no, pakować manatki i czym prędzej podjąć decyzję, podjąć to ryzyko i pójść w to nieznane. Wybieramy przewidywalność zamiast radości. Wybieramy przewidywalność w pracy zamiast satysfakcji.
którą możemy znaleźć w nowej pracy. Wybieramy przewidywalność w związku, mając problemy, kłótnie. Wolimy to, niż zobaczyć to, co jest po tej drugiej stronie drzwi. I ja też tak sobie właśnie czytając tą książkę pomyślałam, że w sumie są jakby dwie grupy osób mające świadomość, że za tymi drzwiami, czy te drzwi, czyli jakby metafora tego wyboru innego, czyli zmiany, za tymi drzwiami jest coś lepszego, czyli na zasadzie nie podoba mi się, nie podoba mi się, jak mój szef mnie traktuje, uważam, że moje zarobki są nieadekwatne do tego, co robię, ile mam obowiązków i tak dalej. I wiem, że mi się to nie podoba, nie zgadzam się z tym, nie chcę tak żyć i wiem, że tylko ta zmiana i tylko ta jedna decyzja dzieli mnie od tego, żeby poczuć się lepiej. Ale jest też ta druga grupa, która nie ma tej świadomości kompletnie, że ta zmiana tylko i wyłącznie nasza decyzja, jeden dzień spakowania walizek. Czasami też nawet dostajemy, nie wiem, jakieś propozycje pracy, ale odwracamy się od tego, bojąc się tych nowych rzeczy, uważając, że ta zmiana nie przyniesie nic dobrego, bo mimo tego, że teraz jest beznadziejnie, to w jakiś sposób jest stabilnie. Ja nie ukrywam, że ja byłam już w różnych bagnach, właśnie w różnych aspektach życiowych, czy właśnie w pracy, gdzie, słuchajcie, w Anglii w pewnym momencie tak przerosła mnie praca, byłam tak wypalona, nawet nie chodzi tutaj o stanowisko, że mi się nie podobało, bo w pracy w jakiś sposób byłam spełniona, ale środowisko w pracy, szefowa była tak jakby cięta i czasami jak ona była na zmianie, to po prostu czułam się fatalnie, czułam się po prostu beznadziejnie. Poza tym, co z tego, że jakby praca po części sprawiała mi satysfakcję, to druga część mnie mówiła mi, że ja nie chcę tu dalej być, że ja się tutaj dalej nie rozwinę i wiedziałam, że im dłużej zostanę w tej pracy, nie wyjdzie mi to na dobre, bo już osiągnęłam pewien level, pewne stanowisko, większe stanowisko, dostałam podwyżkę, ale nawet nie chciałam już awansować. Wiecie, o co chodzi? Czyli pozostało mi być w tej pracy na danym stanowisku i być nieszczęśliwą i nie chcieć się nawet starać, żeby awansować, albo mogłam po prostu tą pracę zmienić. I w momencie, kiedy uświadomiłam sobie, że ja już nie chcę dalej, ja już nie chcę się starać, ja już nie chcę robić kolejnych kursów, kolejnych szkoleń, już nie chcę w ogóle pracować w tej branży, zanim ja sobie to uświadomiłam, to trochę czasu minęło. Potrafiłam przez miesiąc nosić wypowiedzenie w plecaku i czuć wielki strach przed tym, żeby ten świstek, tą po prostu kartkę A4 wydrukowaną Żeby ten wniosek <laughs> ściągnięty z internetu zanieść do szefowej i powiedzieć jej: dziękuję za współpracę serdecznie, ale ja chcę coś zmienić. To było coś ponad moje siły, ale gdy to zrobiłam, poczułam po prostu taką ulgę. Wiadomo, że zrobiło mi się trochę przykro, no bo w końcu wielka zmiana, nie będę się spotykać z tymi ludźmi z pracy, z którymi się bardzo polubiłam. To było przedsięwzięcie życiowe, ale później poczułam, że daję sobie szansę na coś lepszego. I gdybym wtedy tej decyzji nie podjęła, bardzo możliwe, że życie nie poprowadziłoby mnie w różne inne miejsca. Dlatego jestem teraz tutaj, gdzie jestem, bo wtedy podjęłam tą decyzję. Gdybym wtedy nie odeszła z pracy w Anglii, możliwe, żebym tam została. Nie poznałabym obecnie, wiecie, mojego partnera, nie wyjechałabym do Stanów, bo byłabym tam. Druga kwestia jest taka, że tak samo było z pracą w biurze. Zbierałam się do tego, zbierałam i czułam od pierwszych 2 tygodni, że to nie jest praca dla mnie, a byłam tam 2 lata. Aplikowałam na stanowiska wewnętrzne, dostałam awans, byłam na kilku rozmowach kwalifikacyjnych wewnętrznych i tak naprawdę te moje starania o zmianę stanowiska to nie była moja wewnętrzna satysfakcja, że zależało mi na tamtym stanowisku, ale tamto stanowisko było ucieczką od wcześniejszego stanowiska. Co też można nazwać zmianą, że zrobiłam jakiś dobry krok, to fakt, ale jakby dalej zostawałam w miejscu, w którym siebie po prostu nie widziałam. I mimo tego, że jakoś funkcjonowałam, było okej, to wewnętrznie byłam wytarmoszona na maksa i ten aspekt życia sprawiał, że po prostu byłam, no, nie do końca szczęśliwa. To była walka tego bezpieczeństwa z temperamentem. Praca dawała mi bezpieczeństwo, dawała mi pewne benefity, dawała mi stałą pensję, wiedziałam, że tu będzie super, ale miałam też na horyzoncie coś, co mogłabym zrobić innego. To był i ten mój temperament i ten mój zapał podpowiadał mi, że kurczę, to by mogło być to coś, ale to było ryzyko i po prostu bardzo długo mi zajęło, żeby podjąć tą decyzję. I już miałam 2 rozmowy z kierowniczką, że chcę odejść i tak dalej. Ona proponowała mi, a może to, a może ten, a może zaaplikuj na to, a ten, ten, ten. I tak jakby błądziłam, zamiast po prostu podjąć tą decyzję w momencie, kiedy po prostu czułam, że chcę ją podjąć. Trudno, minęło, przesiedziałam w pracy trochę dłużej niż tak wewnętrznie chciałam, ale koniec końców kolejna decyzja naprawdę dała mi bardzo dużo dobrego, która była w ogóle totalnie ryzykowna. Czasami strach ma wielkie oczy, ale decyzje prowadzą w dobre miejsca.
To tak bardzo ważne. Pokażę Wam tutaj w tej książce, bo wiem, że strona 12, to było coś, co był taki wstęp do tej książki, która maksymalnie mnie do niej zachęciła. Kilka pierwszych stron i później czytasz to i sobie myślisz, Boże, co tam się będzie dalej działo. W tej krótkiej książce próbuję wywlec na światło dzienne Twoje ściemy i rozprawić się z nimi, żebyś przestał sobie szkodzić. Więc jeśli jesteś zmęczony, przytłoczony życiem, przepracowany, spragniony miłości, znudzony, spłukany, niespokojny, nadmiernie samokrytyczny, wyobcowany z otoczenia, rozczarowany, przerażony, nieufny, bezlitosny, podejrzliwy, wściekły albo sfrustrowany, jeśli utknąłeś w martwym punkcie, to było to moje, brakuje Ci pewności siebie i inspiracji, to było też to moje, jeśli wszedłeś na złą drogę albo zmierzasz w niewłaściwym kierunku, spadłeś na dno, ugrzązłeś w przeszłości, martwisz się o przyszłość albo po prostu nie wiesz, jak zerwać z rutyną, to dobrze trafiłeś. Napisałem tę książkę właśnie dla Ciebie. Mówię serio, przeczytaj te słowa, a później zrób z nich użytek. Dotrzemy razem do źródła Twoich ściem i zalejemy je betonem. Jakby ta książka daje też takie pole do pracy nad sobą, do zajrzenia tak, tak głęboko, zastanowienia się w sumie dlaczego podejmuję takie, a nie inne decyzje, albo dlaczego w ogóle nie podejmuję tych decyzji, z czym to się wiąże, dlaczego tak jest i według mnie jakby w życiu nie ma nic lepszego jakby odpowiadanie na pytanie dlaczego. Często pytamy jakby gdzie, co, jak, a w ogóle pytanie dlaczego jest tak bardzo kluczowe i rozwiązuje bardzo wiele kwestii. O czymkolwiek nie pomyślicie, jak sobie pomyślicie, dlaczego tak się zachowujecie, albo dlaczego tak jest, albo dlaczego to akceptujesz, to możesz dojść do bardzo fajnych wniosków. Ja tą książkę pochłonęłam w 2 godziny i trochę nie posłuchałam się autora, bo on tutaj opowiadał o tym, żeby tam po kilku rozdziałach mówi, no dobra, odłóż teraz tą książkę, po prostu to przemyśl, bo nie chodzi o to, żebyś przeczytał, skończ z tym sh*tem i odłożył na półkę, czek odhaczone, przeczytałem. Tylko właśnie, żeby wyciągnąć trochę wniosków. Ja mam tutaj trochę notatek w ogóle z całej tej książki. Ja teraz poruszyłam tylko jeden wątek, ale trochę więcej rzeczy mi się spodobało. Na przykład bez ambicji człowiek niczego nie rozpocznie, a bez pracy niczego nie skończy. Nikt nie wręczy Ci nagrody za nic. Musisz ją zdobyć. To też kolejna motywacja. Ja w ogóle na Instagramie bardzo dużo dodawałam zdjęć właśnie z tej książki, różnych cytatów i tam zaznaczałam wersy, które mi się podobają i bardzo dużo osób pytało się o tą książkę, więc to jest ta książka, którą pokazywałam na Instagramie. Zachęcam, jeśli będziecie się przechadzać po Empiku i wpadnie Wam w oko ta okładka, to zachęcam. Na pewno każdy Dowie się nam czegoś ciekawego, a to jest w ogóle kwintesencja do tego, żeby posłuchać siebie. Słuchajcie, teraz mówię o pracy, ale na przykład kwestie związków, w których się dusimy. Wybieramy tą przewidywalność, tą stabilizację i bezpieczeństwo kosztem radości, kosztem miłości. I to, o czym chciałabym powiedzieć, to to, że ja też w przeszłości miałam pełno takich zawirowań różnych sercowych i tak dalej. I często już wiedziałam dawno, że coś jest skazane na niepowodzenie i to ryzyko, w ogóle ten moment podjęcia decyzji albo w ogóle zrozumienia, dlaczego dalej jestem w takim, a nie innym momencie, dlaczego wybieram to bezpieczeństwo, dlaczego nie pozwolić sobie na coś innego, zobaczyć, co jest dalej, nie? I gdyby nie tamta moja ciekawość, co czeka mnie, co mogę dostać gdzie indziej, co mogłabym dać komuś innemu, gdyby nie ta moja ciekawość życia, świata i tego, co tam życie, wiecie, za rogiem dla mnie szykuje, gdybym nie zaryzykowała i nie podejmowała tych decyzji o rozstaniu, o wyprowadzkach, możliwe, żebym nie była teraz taka po prostu spokojna, taka ustatkowana i właśnie w miejscu, które daje mi mega spokój, takie po prostu szczęście z krwi i kości, po prostu szczęście. Ale trzeba wrócić do tego momentu, w którym jestem. Może to fajnie wygląda, wiecie, och, szczęśliwa, radosna i tak dalej, spokojna. Widać po Oli. Jak oglądacie mnie długo, widać tą moją przemianę, ale ona jest kosztem czegoś, moich decyzji podjętych w przeszłości, które na samym początku wydawały się totalną klapą. Często też żałowałam decyzji przez chwilę i dopiero po jakimś czasie mogłam zobaczyć, że tamta decyzja, która na początku wydawała się zła albo ciężko mi się było z niej otrząsnąć, bo to nie jest tak, że podejmuję decyzję juhu, ale jest fantastycznie, tylko było takie małe bagienko i później się z niego wychodziło i teraz po prostu jestem z siebie dumna, że podjęłam kilka takich bardzo ważnych życiowych decyzji, nie pytając nikogo w ogóle o zdanie. Totalnie poszłam w intuicję i to jest super. I chciałabym Was naprawdę zachęcić, dziewczyny, które tkwicie, faceci, którzy tkwicie w sytuacjach życiowych, z których totalnie nie jesteście zadowoleni. Chodzi o podjęcie tego kroku. Rozładowała mi się bateria, ale w trakcie jak szłam po inną baterię, to jeszcze mam jeszcze jedną taką myśl, to jest już ostatnia myśl w tym filmiku, to to, że słuchajcie, każda osoba, jaką znam, włącznie ze mną, która ma za sobą jakąś taką turbo trudną życiową decyzję. I też nie oceniajmy. Ogólnie w ogóle trudna decyzja to jest pojęcie względne. Dla mnie trudną decyzją może być odejście z pracy, dla kogoś to może być hej, odchodzę z pracy, pyk, pyk, pyk. Nie musisz o tym w ogóle nagrywać całego filmu, po prostu nie chcesz być w tej pracy, odchodzisz z pracy, robisz co innego. Nie dla wszystkich to jest takie łatwe. Każdy ma swoje trudne życiowe decyzje, każdy jest na innym levelu. Słuchajcie, też tak samo jak już macie dzieci i na przykład jesteście samotnie wychowującą dzieci matką, to Jakby to odejście z pracy ma jeszcze różne inne aspekty, które mogą Was martwić, dlatego też punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Natomiast każda osoba, która podjęła kiedyś taką mega życiową, trudną decyzję, powiedziała, że żałuje, że podjęła ją tak późno, że tyle zwlekała, że czekała na wyjątkowy czas i że kiedyś te wszystkie obawy w porównaniu do tego, w którym miejscu teraz są, są totalną błahostką. Mam nadzieję, że to też w jakiś sposób może Was zachęcić, że wszystkie osoby, które tą decyzję kiedyś podjęły, zrobiłyby to teraz, ucząc się na swoich błędach, zrobiłyby to zdecydowanie wcześniej, co mogłoby wpłynąć na komfort i jakość życia. I z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pogadanka tego rodzaju i ta tematyka, może się wstrzeliłam w czyjeś chwilowe tam niepowodzenia, czy zawodowe, czy miłosne. Nie chcę, broń Boże, być jakąś wielką zachętą, żebyście podejmowali pochopnie decyzję. To ma być decyzja taka z wnętrza. Odsyłam wszystkich do książki, którzy chcieliby więcej tego typu rozmów i rozkmin. Jeśli kupicie i będziecie chcieli się podzielić na Instastory jakimś swoim ulubionym wersem albo cytatem, bo w środku też są takie wytłuszczone, grubsze cytaty jak tutaj, to oznaczajcie mnie na Instastories, ja będę udostępniać, albo możemy sobie trochę pogadać. I co? Jak co, to jest maszynopis. Trochę się poczułam jak taka aktorka, która dostaje scenariusz, <laughs> ale jak wyjeżdżałam, to ta książka nie była jeszcze wydrukowana, więc mam taki maszynopis. I co? I to by było na tyle. Pogadanka dla mnie ważna. Nie wiem, czy gdybym tą pogadankę oglądała na kanale jakiejś youtuberki, którą oglądam i stałabym przed jakimś wyborem, czy ona by mnie popchnęła dalej, jakby pomogła mi w podjęciu kroku. Jestem ciekawa. Jestem ciekawa też Waszych historii, Waszego podejścia do decyzji, jak to u Was wygląda, czy przychodzi Wam to z trudem. Jeśli kiedyś porzuciliście jakąś swoją pracę, jak teraz się z tym czujecie? Czy żałujecie, czy zrobilibyście to wcześniej? Także zastanówmy się też na koniec, jaką w życiu na co dzień wybieramy przewidywalność i jakim kosztem. Czy czasem czegoś nie tracimy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak tak, możecie zostawić łapencję. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!